Szóstego czerwca w Lubartowie mężczyzna świadek zgłosił informację taką, że kierujący samochodem marki Subaru podczas wykonywania manewru cofania uderzył w zaparkowany samochód marki Fiat. Policjanci natychmiast udali się na miejsce tego zdarzenia. Jak się ten świadek ujął tego kierującego samochodem, ponieważ ten próbował się oddalić. Policjanci sprawdzili stan trzeźwości kierującego Subaru. Okazał się nim trzydziestosiedmiolatek. Mężczyzna znajdował się w stanie nietrzeźwości, miał prawie dwa promile alkoholu w organizmie. Ponadto policjanci wykonali również test na zawartość środków narkotycznych w organizmie, który wskazał wynik pozytywny. Mężczyzna został zatrzymany, przetransportowany do lubartowskiej komendy. Po wykonanych czynnościach trzydziestosiedmiolatek odpowie przed sądem za kierowanie samochodem w stanie nietrzeźwości i po narkotykach. Mężczyźnie grozi do dwóch lat pozbawienia wolności, wysoka grzywna, a także przynajmniej kilkuletni zakaz prowadzenia samochodu.